Sylwia Bomba placze ze wzruszenia, pokazujac nowego domu. Córka będzie miała oddzielna lazienke. Zeszly rok nie byl latwy dla Sylwii Bomby. Celebrytka pozegnala bylego partnera, Jacka Ochmana, z którym doczekala się córki Antosi. W momencie jego smierci para nie byla razem od roku. Kilka miesięcy później gwiazda stacji TTV oglosila, że rozstala się z kolejnym mężczyzna. Wówczas zażartowała nawet, że jest stara panna z dzieckiem. Mimo trudności Bomba stara się zadbać o bezpieczne i stabilne życie dla siebie oraz czteroletniej córki. Kilka miesięcy temu pochwaliła się nawet kupnem nowego domu. Obecnie celebrytka jest na etapie wykańczania nieruchomości, co też relacjonuje w mediach społecznościowych. Jeszcze nie tak dawno temu zalila się obserwatorom ze łzami w oczach na ogrom pracy, z jakim się mierzy. Na ostatniej relacji widać jednak, że remont wyraźnie ruszył do przodu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Celebrytka pochwaliła się w większości ukończona łazienka. Co ciekawe, ona i córka będą miały osobne łazienki. Internautom szczególnie do gustu przypadła stylowa wanna. Bomba pokazała też nowe ozdoby w pokoju czterolatki. To jest prawdziwe dzieła sztuki. Zazdroszczę Tosi, mówiła zachwycona. Przeprowadzka zbliża się coraz większymi krokami, ale Bomba nie zdradziła jeszcze, kiedy przeniosła się z córka do nowego gniazdka. Po zakończeniu najważniejszych prac remontowych i wykończeniu wnętrz kolejnym etapem będzie zadbanie o ogród. Jest ogromny i coś nam mówi, że Sylwia nie będzie się w nim nudzić. Chyba że zatrudni ogrodników. Relacja z wykańczanego domu spotkała się z entuzjastycznymi reakcjami internautów. Sylwia Bomba pokazała cześć napływających do niej wiadomości. Fani chwalają i podziwiają za opór. Jest wzorem do naśladowania. Szacun, dzielna kobieto, pisze. Wzruszona Bomba podziękowała im, nie kryjąc łez.